Zadanie osiemnaste. W kwiaciarni było trzy razy więcej czerwonych róż niż białych. Pan Nowak kupił czterdzieści czerwonych róż i wtedy w kwiaciarni zostało dwa razy więcej białych róż niż czerwonych. Ile białych róż było w kwiaciarni? No dobra. W kwiaciarni było trzy razy więcej czerwonych niż białych. No to białe to by były x, a czerwone, no skoro było ich trzy razy więcej, to trzy iks. I wtedy, aha, i pan Nowak potem przyszedł, kupił czterdzieści czerwonych róż, czyli z czerwonych zakupił czterdzieści, więc jest ich o czterdzieści mniej. To jest liczba róż czerwonych po zakupach. I wtedy w kwiaciarni zostało dwa razy więcej róż białych niż tych czerwonych. No i to takie troszkę zagmatwane, ale spróbujmy. Czyli tak, przyszedł pan Nowak, kupił te czterdzieści róż, więc zostało tyle czerwonych. Zapiszmy sobie trzy iks minus czterdzieści. I wiemy, że przez to, co, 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 co on zrobił, a zostało dwa razy więcej róż białych niż czerwonych. Czyli jak pomnożymy czerwone przez dwa, to otrzymamy ilość białych, żeby to się zrównoważyło. I teraz tak, mamy sześć iks minus sześć iks minus osiemdziesiąt równa się x. W takiej sytuacji przerzucimy sobie x na lewą, zostanie nam pięć iks równa się osiemdziesiąt na prawo, czyli osiemdziesiąt. Podzielmy przez pięć, otrzymamy x równa się, no i tu mamy szesnaście. X to były róże białe. Pytano o róże białe, no czyli mamy już gotową odpowiedź. Białych róż było w kwiaciarni szesnaście sztuk.